Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Jak widzicie, mam dzisiaj do wysłania dwie paczki. Brakuje jednej. Jednej osoby, która nie zgłosiła się po odbiór naszego giveawayu, dokładnie nagród z giveawayu, który odbył się w niedzielę ostatnią. Gdzie oczywiście do rozdania jest film Detektyw Pikachu, naklejki oraz zakładki do książek. Nagroda trzecia nie została odebrana, więc proszę tutaj te osoby, które mają niki na ekranie, na podesłanie maila z danymi do kontaktu, jeśli chodzi o wysłanie przesyłki. Jedna z osób, jeżeli pierwsza się nie zgłosi, to druga otrzyma tą nagrodę. A dzisiaj mamy dosyć ciekawy temat do obgadania, bo jak sami wiecie, dzisiaj kończy się dla mnie możliwość zrealizowania questu na Regigigasa. W normalnych oczywiście tutaj okolicznościach, gdzie mamy do pokonania Pokemony typu Regi Trio na rajdach, a dzisiaj się kończą, ewentualnie łapanie wszystkich Pokemonów typu kamiennego, stalowego i tak dalej i tak dalej. Jednak jak sami wiecie, ja chcę zrealizować ten quest zaraz po tym wydarzeniu, więc będę miał całkowicie inaczej ułożone questy. I o to mi chodziło. Chcę sprawdzić, jak Niantic przygotował ten quest dla osób, które mimo wszystko w sobotę nie miały czasu na realizację tego questu, bo przypuśćmy świętowały. Powiedzmy. No i oczywiście to nie wszystko, bo złapałem kolejnego shiny, ale o tym dowiecie się później, wśród informacji odnośnie tego, co się dzieje w Pokémon Go. Zapraszam. A strategiczne miejsce na dziobie statku zajmujemy, bo rajd zaczyna się za mniej niż minutę i mamy szansę na zrealizowanie dzisiaj dwóch X-Raidów i być może szansę na Shiny Mewtwo z Shadow Ballem. Aczkolwiek w tej chwili, jak sami wiecie, nie ma szans na zdobycie tego poprzez tego ataku na Shiny swoim wcześniejszym, bo jest to unikatowy atak właśnie podczas Exów. I tak było zawsze. Tak samo Psy Strike. W tej chwili jest niedostępny, był wyjątkowy podczas konkretnego czasu. W tej chwili już go nie ma. Także <laughs> wykorzystują tutaj samego Mewtwo na tyle, ile mogą. Na tyle ataków, ile ma, tyle razy ma swoją unikalność w sobie. To, co tracę, jeśli chodzi o realizację późniejszą tego questu na Regigigasa, to przede wszystkim dziesięć raid passów. To straciłem, mogę się z tym pogodzić. Kolejną rzeczą, którą tracę, jest to seria unikalnych questów, które pozwalają mi zdobyć cztery różne unikalne shiny, między innymi Skarmory. Ale oczywiście wszystkie cztery questy, które były dostępne dla tylko i wyłącznie tych, którzy posiadali bilety, E, wszystkie cztery questy miały losowe nagrody, a dla wszystkich pozostałych bez biletu każdy quest polegał na otrzymaniu jednego Pokemona. I był to Skarmory. I to oczywiście z uwagi na to, że był event. A teraz liczymy na to, że wpadnie Shiny Mewtwo z Shadow Ballem. Aczkolwiek już wam mówię w tej chwili, kolejnym Shiny, którego zdobyłem drogą tak naprawdę nawet nie trade'u, bo zdobyłem go w sposób troszeczkę ciekawszy. W momencie, kiedy chciałem się strade'ować, to w tym momencie kliknąłem na Pokemona przed pierwszym trade'em i otrzymałem...
To jest taką ogromną kuzynę, że tutaj którego?
E, tak, widziałem.
Tak?
Tak. A co to jest? To jest statek? Ale jaki?
Taki.
Mhm. Piracki?
Tak?
Kurde.
Mieszkają takie dobre piraci.
Piraci na tym mieszkają?
Mhm. I tutaj nie ma statku.
Czego nie ma na statku?
Ducha nie ma.
Ducha nie ma. A bo Halloween było ostatnio, tak?
Mhm.
Mhm.
I czegoś szuka, szukałem i, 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 i nikt widzi.
Nikogo nie było.
Nie.
Nie. A podoba ci się ten statek?
I tutaj jest kawa tutaj.
Koło takie to jest?
Patrz tutaj, o górze.
To jest bocianie gniazdo. No, tylko że bociana nie ma.
Są ci moje dzieci, patrz.
To są twoje dzieci?
Mhm.
Aha, to uważaj, uważaj. Pomóc ci zejść? Uważaj sobie. Miałem jeden quest tylko z tego eventu i w tej chwili go zrealizowaliśmy. I Mewtwo nie będzie shiny, ale z Shadow Ballem. Mam nadzieję, że wpadnie. Ale mimo wszystko nie shiny. I kończąc historię, <laughs> zdobyłem Shiny Sneasela tuż przed pierwszym trade'em, wieczorem, w momencie kiedy miałem chwileczkę wolnego. Shiny Sneasel pojawił się na radarze tuż przed pierwszym trade'em, którego chciałem zrealizować. Po prostu taki dzik, tak na dziko, w trakcie eventu. Już, już teraz, już kończę. Na Mewtwo jest tak naprawdę <laughs> możliwość wykonania tego questu na Excelenty, jednak sami wiecie, w tej chwili już się zmienił quest i nie ma Goleta, a jest Larvitar. Także osoby, które chcą polować na unikalnego Larvitara, to w tej chwili macie szansę. Ale oczywiście osoby, które chcą szybciej realizować taki quest, no to definitywnie na zwykłych Pokemonach, a nie czekać na co tydzień na kolejny EX Raid. Dobra, startujemy z kolejnym Mewtwo. Może Shadow Ball się trafi z Shiny. Wiesz co, ja może pójdę tam tutaj, bo...
No spoko, w ogóle.
Chatki.
Jesteś?
No, no to idealnie. Ja sobie i tak wyjdę. Preferuję bardziej takie, wiecie, lokalizacje z dala od samochodu. Na, na świeżym powietrzu. pięć, pięć, pięć jest. pięć euro nas. No ja mam wymaksowanego tego, e, Darkraja, więc pierwszy raz mam możliwość właśnie Darkraja wykorzystać w walce. Thunderbolt. No to easy. <laughs> Przepiękne. Dobrze, że Giratina nie jest latająca. <laughs> Bo tak dla was nawet jeszcze z y, ciekawostek. Ona sama lata, jak sami widzicie, ale ona porusza się w tej formie w świecie pustki, gdzie tam nie panują warunki tak jak na ziemi, czyli ona nie lata, a bardziej tutaj pły, tak bardziej pływa. Ona bardziej pływa. Dlatego też ma typ smoczo-duchowy. Ledwo przebiliśmy się przez połowę czasu. Także duo, z tego co wiemy, jest możliwe, nawet, ale tak na spoko trio. <laughs> I czy jest shiny? Nie. Nie u mnie. I ten ma... Ah, so close. Ale trzynaście na, na ataku, piętnaście na defensywie. I trzynaście na H P. Także gorszy, jeśli chodzi o, wiecie, mm, kierowanie się do wykorzystania, wykorzystywania jego wśród ataków, atakujących Pokemonów na rajdach. I teraz sprawdźmy, co tak naprawdę było, było ukryte pod tym questem z Regigigasa.
Um,
U mnie jest to
zdążylibyśmy na ten pociąg?
Skarmory, zwykłe.
trzydzieści trzy.
Nie shiny. Także z uwagi na to, że aktualnie same wszystkie Regi jeszcze do dzisiaj, bo są dzisiaj, są na tierze czwartym. Mają H, mają H P, C P obniżone. Yy, istnieje możliwość wykonania ich w duo, bez problemu, gdzie wcześniej trio to było minimum, z uwagi na ich defensywę. Jak widzisz, tak jak mówiłem, Machampy z uwagi na pogodę oraz te e, ogniste, bo wymaksowane, prawie chyba, chyba wymaksowane.
Mhm. Ogniowe. Tak, tak.
Także duo, próbujemy. Mamy pogodę, mamy przyjaźń, więc na pewno go pokonamy w duo. No to jest dobrze, bo nie odzyska H P podczas rejoina, bo wiesz, gdybyśmy spadli dwaj, to byśmy dostali.
Tak. Mhm.
<laughs> Bo się skończył.
Why?
<laughs>
No o co chodzi?
I nie shiny, w każdym razie nie u mnie.
Kurde.
Dla części z was wciąż jest interesująca jedna rzecz. Prawdopodobnie, prawdopodobnie tytuł odcinka, czyli czy opłacało się wydawać prawie czterdzieści złotych na ten bilet? Z jednej perspektywy tak. Jakiej?
Żeby sprawdzić, spróbować. Z perspektywy tego, że wydajemy w jeden dzień, w sensie otrzymujemy dziesięć raid passów, gwarantowanego kamyczka, a Nova Stone, który aktualnie jest mimo wszystko rzadki. E, mamy dodatkowo Sinnoh Stone'a, dla nowych graczy jest to, wiecie, nie lada gratka, bo nie zawsze wszystkim udaje się trafić z P V P. Ja cudownie trafiam dosyć często Sinnoh Stone'a z P V P, także polecam wam każdemu, e, właśnie realizować walki P V P. A ja potrzebuję tego Pokestopa, żeby zdobyć drugi quest. Dokładnie. Na unikalnego nowego Shiny, numer jeden. Spinda, numer jeden Shiny. Także z perspektywy tego, żeby spróbować, opłacało się. Mamy unikatowego Pokemona, którego nie wszyscy mogą mieć na chwilę obecną. Dopiero po miesiącu, prawdopodobnie dwudziestego szóstego lub siódmego listopada będzie na E X-ach, ale to jest jeszcze święto ruchome. Tego nie wiemy. W każdym razie z tej perspektywy opłacało się. Jeśli chodzi o, wiecie, gonitwę za wszystkim, to już nie. Bo zwróćcie uwagę, ten event był płatny czterdzieści złotych. I otrzymaliśmy tak naprawdę taki Regi Day z unikalnymi questami. To był Regi Day z unikalnymi questami. Plus Pokémon, który tak naprawdę jest typu normalnego. Ma potężne C P. Powiedzmy taki Slaking Day. Tyle, że Slaking jest słabszy, a Regigigas ma obrażenia. Co straciłem? Questy na Pokémony Shiny, które mogą być, wiecie, mógłbym, mogły być zboostowane, kto wie. Zapomniałem. Czy ja teraz potrzebuję? No, idę tam, dobra. Które mogły być zboostowane, ale wiecie, raczej to nie jest raczej gra typu pay to win, więc odpada. Więc to naprawdę straciłem nic ważnego. Aktualnie, no, jedyna szansa na to, że trafiłby się Shiny Regi. Tyle. Taka strata tylko. Regigigas wkrótce się pojawi, być może na X-ach będzie miał inny atak. Who knows. Także wydanie tych trzech dych nie było opłacalne. Warto było poczekać. Unikalna poza, na co to komu. Tyle, że wcześniej niektóre osoby mogły sobie sprawdzić, jak tutaj prosperuje nasz Regigigas. Czy jest warty uwagi. Tyle. Ale definitywnie nie na Great League. W momencie, kiedy pojawiły się nasze Registeel, Regi Trio, patrzyłem przede wszystkim na dropy, na Pokemony, które pojawiły się na dziko. I patrzyłem na te, które będą mi pomagały realizować quest na Spindę, bo aktualnie, jak sami wiemy, jak wam powiedziałem, aktualnie trzy ekscelenty to jest Larvitar, nie Golett. Tu jest element wyjęty z drogi, parking i mamy Pokestop.
I to jest mój Pokestop. Trzy quest na pięć greatów pod rząd. Podkręconych. I analizowałem wszystkie poki, które są dostępne na tym evencie. Krótkim, bo krótkim, bo to dzisiaj trwa tylko dla mnie. Dla was do wczoraj. I patrzę na nearby. Mamy Arona, mamy Geodude, mamy Spheala. Tam jeszcze jest Magneton, w sensie Magnemite. I pośród tych wszystkich, które się powtarzają, który jest najlepszy? Oczywiście Spheal. Spheal jest najbardziej popularnym Pokemonem, który tak naprawdę jest najbliżej ze wszystkich. A pozostałe mogą być bliżej, tyle że... Wiecie, Aron ma malutkie kółeczko. Dalej, mamy Magnemite'a, on jest bliżej, dalej, trudno go określić. A Spheal jest taki neutralny wobec wszystkiego. Zróbmy to na sz-, Zróbmy to na szybko. Ten event z podwójnie zmniejszonym dystansem do jajek zabija tak naprawdę niekiedy element zaskoczenia. Quest skończony. Bardzo prosto. Na samych Sphealach. Pierwszy quest odebrany i to nie jest shiny. Darujemy sobie kolejny. I pierwszy shiny, proszę, jeden shiny. Jedna shiny Spinda. Tam to było blisko setki i trzecia nie shiny. Ty, to była seta. pięć, dwa, trzy to jest Spinda setka. Nie będę wracał do niej. Idę robić zakupy. Kupuję konsolę Nintendo Switch nową i widzimy się w domu. Bo nie ma sensu teraz krzyczeć na zewnątrz, kiedy pada deszcz. I jest kupiona konsola. Moja pierwsza, pierwsza w życiu konsola. Do tej pory miałem tylko pecety, nic więcej. Jest to moja pierwsza konsola w życiu. Unboxing, bo oczywiście to jest, wiecie, to jest wersja V dwa z nowego roku, z obecnego roku. Także będzie żyła dłużej przede wszystkim. I teraz pozostaje mi tylko kupić kartę streamingową oraz samą grę. Pytanie, czy wersję cyfrową, czy wersję na kartę? W każdym razie o tym zdecyduję później, a na chwilę obecną to było tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, like, subskrypcja i widzimy się już jutro w odcinku, w którym zaprezentuję, jak wygląda quest na Regigigasa w wersji innej, odmienionej, nowej. Trzymajcie się. Heja!